Uwaga. O! Nocą, jak był księżyc, tata co robił? Pokaż.
Ty.
No, co byś tam wrzucił? No, no, losuje buch. Kładź tu, bo już się nudzę na czekaniu. A co chcesz?
O nie, o nie, to
To też nie. No. To cóż tam będzie? Już nie wiem, czy umiem to wypowiedzieć.
To.
No, dawaj. Pisał.
To.
Coś pisał. Albo malował? Może tak być? Oczywiście, że może tak być.
To dzieje?
Doskonale. Ciuchcia gdzie jest? O, rzesz, myślę, że ciuchcia tu jest.
Bu.
O, fufu, tata jechał. Czym jechał?
Fu.
Ciuchcią i pisał wiersze dla mamy.
Tak.
<laughs> Teraz mam powtarzać ja, tak?
Po.
Po.
Nie ty.
Aha, przepraszam, ja mam położyć. Naprawdę jakaś taka jestem przytrzymana, no.
I.
Y.
No.
Dalej.
Ta.
Ta.
Eba.
Eba.
A. Trzy.
Ci.
No. 8.
8.
2.
2.
4.
Czekaj, jak to było? 4.
8.
8.
11.
11?
No.
O, żeż ty gadzie, 11.
2.
2.
4.
4. Dobrze poszło mi?
No dobrze.
Dobrze mi poszło?
No.
Naprawdę?
A ja.
Kim jestem? Nie, nie zżeraj mnie. Kim jestem? Krową. <laughs> Krową? Nie wierzę w tą historię. Jestem krową. Pa.
Pa.
Pa. Teraz ja. Pa.
Pa.
Teraz ty do mnie. Pa. Pa.
Pa.
Brawo!
W gęstej wielkiej trawie, gdzieś tam przy zabawie, skakał ktoś wysoko. Hop!
Ktoś, kto ma małe oko, małe oko, małe oko. Tu, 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 daj tu dłoń. Tu, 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 daj tu dłoń. Druga, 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 druga. Tu, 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 daj tu dłoń, bo to przecież wielki słoń. Jej!
Leoś, ja zjadam A. Ja zjadam A.
U.
U. Dobre? Dobra. Widzisz gdzieś jeszcze U do zjedzenia? A gdzieś jeszcze U? Super. Pycha. A gdzieś jeszcze U? A to? To jest U, super. A gdzie masz A? Oj, to z robalem. Pua, fu, ple, niedobrze mi. Spróbuję jeszcze raz. Ja teraz jem. Pua, ple. Uwaga, skup się. A, U, A, U, I.
A, U, A, U, I.
Bingo! <laughs> Lecimy jeszcze raz. A, U, A, U, I.
A, I.
To było celowe, dziadku parchatku. Uwaga. A, U, A, U, I.
A, U, A, U.
Ściemniacz.
Czary, mary, czary, mary, bańki wracają.